Siema kochani, często zadajecie mi pytania na priv i czasami uważam, że są tak ważne, że warto na nie odpowiedzieć w formie filmu. Zadajecie mi pytania, jak się modlić o to, o to, tamto, o siamto, a dzisiaj padło pytanie, jak się modlić o to, by być z ukochaną osobą, tą konkretną ukochaną osobą. I co mogę powiedzieć? Przede wszystkim zacznę od ogółu, więc nie ma jakiejś żadnej specjalnej techniki modlitwy, jakiegoś, jakiejś kombinacji paciorków, w której e, jak szyfr do sejfu, jak wbijecie, to Bóg was wysłucha i powie, dobra, to jest ten kod, dajemy. To w ogóle tak nie funkcjonuje. W ogóle. Tu nie chodzi o technikę, tu chodzi o wiarę, o to odczucie, czy ty się czujesz tak, jakby się to już wydarzyło. I chodzi też o to, czy te, ta rzecz, o którą się modlisz, bądź osoba, jest e, dla ciebie, tak? Jest przeznaczona dla ciebie. I teraz jak ja sobie wspomnę na szczenięce lata, yy, o jakie rzeczy ja się modliłam, to po prostu cieszę się ogromnie, że Bóg tego nie wysłuchał. Yy, bądź ja się też rozmyślałam po czasie, że jednak dobra, to, to jednak było głupie. To jednak było głupie, to nie było zbyt mądre. Ale wracając do yy, meritum. Jak się modlić o cokolwiek? Więc podam, uwaga, uwaga, złoty klucz. Złoty klucz do sejfu. Więc przy... Naprawdę zamieńcie się w słuch. Porozmawiajcie z Bogiem szczerze jak z przyjacielem. Nie ma innej um, drogi, nie ma żadnego wytrychu, nie ma żadnego sekretu. Jest wiara, oczywiście jest, bo ktoś powie, no ale przecież jest wiara. No oczywiście, no, y, słuchajcie, Biblia mówi, że y, Bóg wysłuchuje tych, którzy wierzą, że On jest i że nagradza tych, którzy Go szukają. Jeżeli modlisz się do Boga, no to znaczy, że Go szukasz, tak? Więc ym, tu też chodzi o szukanie w trochę innym aspekcie, ale o tym innym razem, tak? Natomiast sam mm, proces modlitwy już zakłada, że ty szukasz Boga, już zakłada, że ty wiesz, że On jest, ty wierzysz i, mm, i do Niego się zwracasz, więc y, jakby punkt pierwszy mamy odhaczony. I teraz ja nie mam w ogóle, o, o nic się nie modlę z perspektywy, mm, nie wiem, znawcy, z perspektywy, że no może na tej zasadzie bliskości, tak? Że ja z Bogiem mam wieloletni kontakt e, i Jestem po prostu w stanie sobie mm, wyobrazić to, że siedzę z nim, rozmawiam i sobie luźno rozmawiamy. Luźno. I też na tych luźnych rozmowach słyszę jego głos, więc yy, tak, to jest ten moment, że ci, którzy nie wierzą w takie rzeczy, mogą się zacząć śmiać. Tak, to jest ten moment. Ale ja wiem, co mam, więc no sorry. I mm, jeżeli masz tą osobę, którą kochasz, e, o której myślisz, o której marzysz, to najlepsze, co możesz zrobić, to porozmawiać z Bogiem szczerze, tak? Własnymi słowami. Kochany tato, e, ty wiesz, co jest w moim sercu, ty wiesz, co ja czuję, on to czuje, tak? I ja bardzo chcę z tobą porozmawiać. E, chciałam z tobą porozmawiać jak córka. Ty widzisz, co jest w moim sercu. Ty widzisz, co, co czuję, co przechodzę e, i tak dalej. I takie postawienie sprawy Bogu, zostawienie mu też mm, tej sprawy w jego rękach, zaufania, że mm, on dobrze uczyni, e, to naprawdę robi robotę. Bo on może cię pokierować, jeżeli ta osoba, e, dajmy na to, mm, już nie chcę się bawić w studium indywidualnego przypadku, ale jeżeli ta osoba nie chce z tobą być z jakiegoś tam powodu, to Duch Święty może cię doprowadzić do miejsca zrozumienia, e, jaki to jest powód, tak? Bo może coś jest w twoim życiu, co tą osobę blokuje. I Bóg da ci zrozumienie tego. Więc ja uważam, że nie ma lepszego sposobu, e, jak po prostu postawienie Bogu jasno sytuacji od ciebie, od twojej strony. Jak to wygląda? Co ty czujesz, co ty przechodzisz, co jest w twoim sercu, co jest w twojej duszy i no po prostu ja nie widzę lepszej opcji. Naprawdę, tak jak siedzę i myślę i e, wierzysz po tej modlitwie lub w trakcie, lub nawet przed modlitwą, że to, co powiedziałaś, zostało wysłuchane. I że po prostu On cię słyszy i On na tą modlitwę odpowie. Ja wiem, że tu się zaraz z, może zlecieć yy, grupa ludzi, którzy mówią, tak, ta osoba wcale może nie być e, dla ciebie, yy, ale zostawmy to Bogu. Yy, zostawmy to Bogu, jeżeli ta osoba faktycznie nie jest dla ciebie, to, to i tak się e, wyklaruje, tak? Tylko może dzięki tej modlitwie wyklaruje się w możliwie najlepszy dla ciebie sposób. Że się przekonasz, że ta osoba może nie jest dla ciebie i w tym samym czasie coś innego się podzieje, ale nie zakładamy od razu negatywnie. Więc poza szczerością, zaufaniem i wiarą, że On odpowiada na modlitwę i ty nie musisz mu dziury w brzuchu wiercić, bo to, że jest powiedziane, że tam kobieta nastawała na tego tam sędziego i go w nocy męczyła, żeby on tam coś zrobił, już nie pamiętam dokładnie o to, nie oznacza, że to jest nasz styl. My się nie mamy do Boga modlić jak do sędziego. My mamy się modlić jako do Ojca, więc nie przykładajcie tego, to jest tylko porównanie. Ja uważam, że modlitwa pełna zaufania to jest modlitwa wypowiedziana raz. Wcale nie musisz codziennie o to prosić, ale możesz oczywiście, jeśli chcesz. Tylko pamiętaj, że odpowiedź przyjdzie z łaski, a nie przez to, co ty robisz. Bo jeżeli sobie przypiszesz, tak, Bóg mnie wysłuchał, bo ja co dzień, bo ja co dzień yy, się modliłam, modliłem, to punkt ciężkości jest na tobie, a nie na Bogu. No i w duchowym świecie jest to zwarcie, czyli wejście w stare przymierze. A to w ogóle nie o to chodzi. Um, jeżeli coś się zadzieje, to jest to tylko zasługa Boża i Jego łaski. I koniec. Wystarczy. E, mam nadzieję, że pomogłam i zresztą e, w ogóle mm, nie, nie drążcie do tego, jak mam się modlić. No, najprościej, z serca, szczerze, z wiarą, uczciwie. Bóg jest Bogiem prawdy i Bóg jest Bogiem miłości. Więc e, i cię kocha, i ceni prawdę z twojej strony. That's, that's it. Pozdrawiam.